Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Let's go, boys.
Zaczynamy. Jesteśmy panowie w Warszawie, gdzie Fortuna sprosiła samych klubowiczów, bywalców klubów. Gramy dzisiaj w KLUBOQUIZ, panowie ubrani na czarno, no i jeden na musztardowo-biało. Tak to było, Krzywy?
Ale tak, ale spodnie mam czarne.
Faceci w czerni i jeden musztardziarz. Tak możemy rozpocząć dzisiejszy KLUBOQUIZ.
Musztardziarz, tak.
Rozpoczynamy od informacji wstępnej. 5 wskazówek, przypominając zasady, 5 klubów, maksymalnie 25 punktów do zgarnięcia.
Do zdobycia.
Wydaje mi się, że dzisiejszy KLUBOQUIZ jest dość wymagający, ale nie jest to na pewno ten najtrudniejszy, który przygotowywałem. Więc to tak, żeby nałożyć na was delikatną presję.
Zwierzęta, ptaki pohukujące, tak?
Tak, nie ma bubo bubo, nie ma żadnej łaciny, nie ma żadnych nazw, które mogą was mylić.
Słynne.
Ale będzie.
Raczej dość konkretne, dość ciekawe wskazówki.
Zostałem założony w 1902.
To na pewno, to się musi pojawić, to się musi pojawić.
Klasyk, klasyk.
No dobrze, panowie, no to rozpoczynamy. Pierwsza wskazówka za 5 punktów. Jestem klubem zachowującym nadal szansę na awans do najwyższej klasy rozgrywkowej w moim kraju. Przyznam szczerze, że trochę się za nią stęskniłem, czyli za tą najwyższą klasą rozgrywkową. Po raz ostatni grałem na tym poziomie w roku 1990. W ostatnich latach słynąłem z dość pragmatycznej i surowej gry, co w sumie koresponduje z wizerunkiem moich kibiców.
Ojej.
Nie podejrzewam, żeby ktoś strzelał za 5, ale może jakiś odważniak jest.
Ja na pewno nie.
Kurde, no ciężko.
Tomek słusznie zrobił, wypisał sobie wszystkie wskazówki. Andrzej póki co zapisuje w głowie te wskazówki.
Bo to inaczej się nie da.
A ja wszystko zapomniałem.
<laughs> Tak się już wszystkie zapomniał.
W głowie, czyli w niczym zapisuję.
Więc idealny balans.
Konserwatywni kibice i to może być dobra tutaj odpowiedź.
O, tak kombinujesz, kombinujesz, Tomku, dobrze, tak.
No ale dobra.
990. Jest szansa na awans.
Chyba potrzebna wam jest wskazówka za 4 punkty, panowie.
No zdecydowanie.
Tak, na pewno.
Przydałaby się, wiesz?
Kiedy po raz ostatni grałem na najwyższym poziomie rozgrywkowym w moim kraju, najlepszym strzelcem w mojej drużynie był Teddy Sheringham. Prowadził ją zaś późniejszy menadżer Arsenalu Bruce Rioch.
Oj, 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 oj.
O, Andrzej tutaj, widzę, że żaróweczki się zapalają. Czy wystarczająco dobrze oświetlają ten pokój, żeby dostrzec w jego rogu, w jego kącie nazwę zespołu?
Boże święty.
Życzymy wszystkim oglądającym takiego samego bólu głowy.
Ale po raz ostatni w elicie grali w 1990.
Tak jest.
Co kłóci się z moją odpowiedzią.
Myślę, że wszystkie kluby, które przychodzą do głowy, to są te, które stosunkowo niedawno były w elicie.
Ojej.
Panowie, powiem wam tak, zaczynamy grubo, ale spokojnie, ale spokojnie.
No właśnie, ja mam to samo.
Jest wskazówka Teddy
Teddy Sheringham, tak?
Teddy Sheringham.
Sheringham, ta Bruce Rioch jeszcze też się tam pojawił po
Oj, oj, oj.
Nie no to...
drodze. Czekamy za 3.
Zapraszamy. Ja poproszę 3, no.
Andrzeju? Za 3?
Tak, poproszę.
No dobrze. Żeby dostać się na mój stadion, należy przyjechać do Londynu. To tam znajdzie się moje legowisko.
A, ja wiem.
Dobra, ja piszę.
O Jezu, że ja wcześniej na to nie wpadłem.
Strzelam, ale myślę, że nie trafię.
Zły jestem.
Dwa kluby mam przed oczami, no. Nie wiem, który.
To chcesz za dwa, czy nie?
To bezpiecznie za dwa, no.
Za dwa dla Krzywego, no i dla grających widzów oczywiście. Kibicami mojej drużyny są znani aktorzy Daniel Day-Lewis i Gary Oldman. Podobnie jak moi piłkarze, w swoich dziedzinach to niezłe koty.
Ja nie trafiłem.
Ja trafiłem chyba. O, jest taka, mają taką słynną przyśpiewkę.
Niezbyt wiele mi to dało, ale już spróbuję za dwa.
No ja na pewno nie trafiłem.
No nie wiem, daję za dwa.
No dobrze, to za jeden punkt, nie pokazujcie jeszcze, za jeden punkt dla widzów. Moją nazwę można stworzyć z połączenia dwóch słów, młyn i ściana. Trzeba je tylko przetłumaczyć na angielski. Poproszę o wasze odpowiedzi.
No one hates us, no one likes us, no one likes us, we don't care.
Ja dam
We are
Millwall!
Wimbledon.
Millwall.
Tak jest!
Super Millwall.
Fucking Millwall.
Andrzej i Tomek z punktami, czyli 3 punkty na koncie Andrzeja i Tomka, Krzywy 0.
3, a ja 0.
Koty, no oczywiście The Lions, lwy, czyli popularne Millwall.
Oczywiście.
Dlatego to legowisko, też legowisko to The
Nie skojarzyłem.
A Jezu, ale ja powinienem za 4.
Den. Z tym Sheringhamem, nie?
Tak.
Kusiło cię, kusiło cię. No dobrze, kolejny przykład przed nami. Jestem ciekaw, czy będzie prościej. Za 5 punktów. Powstałem w 1905 roku i z tą datą identyfikuję się po dziś dzień. W przeszłości prowadziło mnie dwóch wielkich szkoleniowców. Co ciekawe, obaj sięgali w swojej karierze po Ligę Mistrzów.
No nie, to jest zbyt otwarte.
Dobra, ja zaryzykuję.
Andrzej?
Ryzykujesz?
Andrzej leci.
No.
<clears throat> No risk, no fun.
Ja czekam na pewno.
Może to głupota jednak teraz.
Dobra,
Nie, no to ale to jest tak szerokie pole,
No,
za 4.
że...
poczekaj. Nie, no dobra.
<laughs> Jeszcze masz szansę, Andrzej, się wycofać, tak? Wycofujesz się?
Tak, poczekam.
Ty lubię piłkę.
Andrzej się wycofuje. No dobrze, to za 4.
Mhm.
Obaj ci szkoleniowcy prowadzili też zespoły w obecnym sezonie Ligi Mistrzów. Jeden z nich prowadził aż dwa zespoły w tegosezonowych rozgrywkach. Choć ich drużyny nie odniosły sukcesu, ich aktualne posady wydają się być względnie bezpieczne. Mówimy o tych szkoleniowcach cały czas, którzy w przeszłości prowadzili ten klub.
Dobra. Dobra.
Oj, Tomek tu kombinuje, widzę.
Ja lecę.
Krzywy też leci.
Za 4.
A można jeszcze raz poprosić?
Tak, obaj prowadzili, chodzi o szkoleniowców, też zespoły w obecnym sezonie Ligi Mistrzów. Jeden z nich prowadził aż dwa zespoły w tegosezonowych rozgrywkach. Choć ich drużyny nie odniosły sukcesu, ich aktualne posady wydają się być względnie bezpieczne.
Andrzeju, może za 3.
No za trzy, za trzy.
Tomek i Krzywy zapisali. Robi się ciekawie.
4 punkty na horyzoncie.
Skoro jesteśmy przy szkoleniowcach, należy podkreślić, że od pewnego czasu prowadzi mnie Duńczyk o specyficznym imieniu. W języku polskim można byłoby wykorzystać je w trakcie tłumaczenia się z czegoś.
O Jezu, to ja źle dałem.
Już wiesz, co masz? Znaczy wiesz, co powinno być, czy...
Co ja zrobiłem? Oczywiście, że tak, ale co ja zrobiłem?
Ja poker face zachowam.
Boże, co ja zrobiłem?
Krzywy poker face.
Trafiłeś, no to jest oczywiste.
Krzywy ma zapisaną odpowiedź, Tomek też. Czy Andrzej chce podpowiedź za 2?
Tak, ja za dwa, za dwa. Mam jakiś tam typ, ale...
To słuchaj, Andrzeju.
Nie, no co ja zrobiłem?
No.
Końcówka poprzedniej podpowiedzi. W języku polskim można byłoby wykorzystać to imię w trakcie tłumaczenia się z czegoś. I uwaga, bo wiecie, każdy z nas czasami musi się z czegoś wytłumaczyć. Na moje szczęście moi zawodnicy od wielu lat nie musieli tłumaczyć się ze spadku. Ostatni taki spadek nastąpił w sezonie 2006-2007.
Ale zrobiłem głupotę.
Kurczę, no chyba mam okej, ale te podpowiedzi niektóre mi tutaj
No nie, no.
Tu jest Tomek tak, Tomek na pewno, Tomek już wiem, że wie, co powinien
Nie, no to, ale to jest ewident, no. Ja nie wiem, jak można było tak wpisać, jak ja.
mnie najbardziej nakierowała podpowiedź za 4 i 5.
mieć.
Te kolejne mnie trochę tak...
No
Ale...
Znaczy, powiem szczerze, że
właśnie te kolejne sprawiły, że odpowiedź jest oczywista totalnie, wiesz?
podpowiedź
Ale dla mnie w ogóle nie jest oczywista.
ta, jak ci teraz przeczytam za jeden, to będzie dla ciebie oczywista, to ci gwarantuję.
Andrzeju, trzeba było za 5 lecieć.
No dobra, to za jeden, to już nie będziemy przedłużać.
Na szczęście szybko wyszedłem wówczas na prostą, po tym spadku do drugiej Bundesligi. Do Bundesligi wróciliśmy w 2009 roku, a fundamenty pod awans położył Jurgen Klopp.
Nie no, to muszę mieć dobrze.
No nie, no.
Mhm, czyli...
Cóż to za zespół? Co to może być za zespół? Co to jest za drużyna?
No nie wiem, to jest... Mainz?
Mainz, Bo Svensson.
Co?
Brawo Andrzej, Mainz, Mainz i BVB.
A ja wpisałem BVB, w ogóle nie wiem dlaczego wpisałem to BVB.
<laughs> Tak, no zasugerowałeś się Kloppem
Tymi
Nie, ale ja
i Thomasem Tuchelem.
trenerami, bez...
kompletnie nie żyję rozgrywkami Bundesligi.
A kiedy BVB powstała w ogóle?
0,9.
09, tak. BVB 09.
Aha, czyli ja mam 4, tak?
No tak, w herbie jest, nie?
Mhm.
BVB ma w herbie 09, dokładnie.
A Mainz ma tam 0,5 wpisane gdzieś chyba, nie?
Mainz też ma wpisane
No, Mainz
Kurczę, ale...
jest FSV 05 Mainz 1000
05, tak. Biało-czerwony ten herb mają tam, nie?
Tak jest.
czy 1000 czy 1009
Ja mam 3 punkty, czy...
Tak jest.
FSV 1905.
To jest Moguncja, tak?
Tak.
Moguncja.
FSV nie, Mainz 05 normalnie, tak. Mainz 05. No dobrze, panowie.
Mhm.
Stan punktowy poproszę.
4, 4, 3.
4, 4, 3, czyli wszystko jest jeszcze cały czas otwarte. Kolejny trzeci przykład. Za 5 punktów.
Ostatnie mistrzostwo kraju świętowałem jeszcze przed narodzinami wielu gwiazd współczesnego futbolu. Niektórzy powiedzą, że mam wilczy apetyt, ale prawda jest taka, że wszyscy w moim klubie okropnie tęsknią za smakiem zwycięstwa na krajowym podwórku.
Ostatnie mistrzostwo świętowałem przed narodzinami.
Wielu gwiazd współczesnego futbolu.
Myślałem, że powie, że przed narodzinami.
Wilczy apetyt to jest jakaś sugestia tutaj, czy...
Nie, ja tylko czytałem podpowiedź.
Dobra, to możesz jeszcze raz przeczytać?
Ostatnie mistrzostwo kraju świętowałem jeszcze przed narodzinami wielu gwiazd współczesnego futbolu. Niektórzy powiedzą, że mam wilczy apetyt, ale prawda jest taka, że wszyscy w moim klubie okropnie tęsknią za smakiem zwycięstwa na krajowym podwórku.
No to ja nie wiem, czy... Bo mam <laughs> chyba, ale...
Znaczy to jest...
Tomku, ja ci nie będę mówił, co masz robić, no.
Ja też się zastanawiam. Pierwszą literę, ale to chyba jest zbyt
Ja się boję tej podpowiedzi.
Ja właśnie też się boję, że wypuszczasz nas.
oczywiste. No, tak, tak.
Kurczę, nie wiem, czy zagrać wabank, czy nie
No.
Ja czekam, ja czekam.
zagrać?
Ja też się zastanawiam, wiesz, mam pewnie to samo skojarzenie, chociaż nie wiem.
Za 4?
Ja za 4 proszę.
No, za 4, tak.
No dobra. Tomku, za 4 czy wabank grasz?
Za 4.
Za 4, dobrze. W tego sezonowy okres przygotowawczy wszedłem z mniejszym przytupem niż rok temu. Wówczas pokonałem swojego przeciwnika Montecatini różnicą 10 goli. Tym razem na nieoficjalną inaugurację sezonu mierzyłem się z Sunderlandem. Był to jeden z dwóch angielskich zespołów, z którymi mierzyłem się w lecie. Mój menadżer mógł przygotować się do tych starć z wyjątkowym sentymentem.
Dobra. Już mogłem w sumie za 5.
No tak, no tak, no tak.
O Jezu, ja teraz mam...
Ja też tak miałem, no dobra.
Ale nie jestem pewny, czy dobrze.
Ja też nie jestem pewny, czy dobrze.
Presja na Krzywym nałożona.
Kurde.
Za 3 Krzywy.
Jeżeli tendencja się będzie utrzymywała, to następny przykład znowu odpowiem dość szybko. Teraz będę miał problemy. Daj mi za 3.
Za 3 dla Krzywego. W poprzednim sezonie najlepszym strzelcem mojej drużyny był Anglik, co w mojej lidze nie zdarza się często.
No, chyba tak.
Okej, no fajna podpowiedź bardzo, no.
<laughs>
A mogę jeszcze wcześniejszy usłyszeć? Tak na szybkości, takie podsumowujące bardziej.
W ostatnim sezonie przygotowawczym, w tego sezonowy okres przygotowawczy wszedłem z mniejszym przytupem niż rok temu, bo wówczas pokonałem swojego przeciwnika Montecatini różnicą 10 goli.
A co nic nie dało.
Ten sezon przygotowawczy zacząłem od starcia z Sunderlandem, był to jeden z dwóch angielskich zespołów, z którymi mierzyłem się w lecie.
A Montecatini już powinno ci wszystko
Mój menadżer mógł
Dokładnie.
rozjaśnić.
przygotować się do tych starć z sentymentem.
Ale nie pamiętam właśnie tego epizodu.
Mój ulubiony zespół, wiesz?
No, Montecatini.
Kurde, to zapamiętam.
Prowadziłeś w Football Managerze Montecatini?
Ja nie pamiętam, kiedy w menedżera grałem. Chyba 0,5.
Ja nigdy nie grałem. Nie, grałem kiedyś jeszcze, Jezu, na ZX Spectrum.
Z tym Sunderlandem to było w okresie przygotowawczym.
Tak, w okresie przygotowawczym grałem z Sunderlandem.
Najlepszym był Anglik rok temu. Nie, ja za 2. Mam zaśmienie.
Za 2. Z drugiej strony trochę tych Anglików przewinęło się przez moje szatnie w ostatnim czasie.
Weź, dajże spokój, no.
Ojej. Trochę się ich przewinęło, no, tych Anglików.
Jezu, czekaj.
A za 5 jeszcze raz?
Nie no, <laughs> jak za 5 teraz.
O Boże!
<laughs>
Teraz to widzę! Jej! O matko, się
No to czekajcie, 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 jeszcze za jeden dla widzów, za jeden dla widzów.
Jej!
W zeszłym sezonie zostałem pionierem. Do triumfu w europejskich pucharach poprowadził mnie wielki portugalski szkoleniowiec José Mourinho.
Ja się zafiksowałem, że to jest angielski klub i dopiero potem wpadłem na Romę.
No. Roma.
Roma,
Wilczy apetyt
Tak,
Roma, tak
od
Wilczy, tak.
jest.
razu mi się odpaliło, no.
A ja by się cały czas Wolves, Wolves, Wolves.
No to tak. Tomek 4 punkty teraz, Andrzej też 4 punkty teraz, a Krzywy
7.
2, 6 punktów łącznie.
punktów 2. Dobrze.
Ależ zaćmienie, Boże.
Przedostatni przykład. Za 5 punktów. Powstałem w 1920 roku w mieście, które zostało założone w pierwszym wieku przed naszą erą przez Pompejusza, rzymskiego polityka i dowódcę wojskowego. W czasie powstania miasta na bliskim mi obszarze geograficznym trwały wówczas walki pomiędzy rebeliantami a przedstawicielami Republiki Rzymskiej. W mojej piłkarskiej historii nie było jednak miejsca na wielu Włochów. Niektórzy mogą jednak skojarzyć ze mną osobę Salvatore Sirigu.
Salvatore Sirigu?
Czyli bramkarza tego, a?
No, tak się dzieje.
Czekaj, czekaj, czekaj. No to ja mam dwa typy.
Ja mam jeden na pewno.
<clears throat>
Może jeszcze raz, pierwszy raz przed naszą erą.
Ja mam dwa typy. Możesz jeszcze raz przeczytać tę podpowiedź?
Tak, powstałem w roku 1920 w mieście, które zostało założone w pierwszym wieku przed naszą erą przez Pompejusza, rzymskiego polityka i dowódcę wojskowego.
A to nie.
W czasie powstania miasta, na bliskim mi obszarze geograficznym, trwały wówczas walki pomiędzy rebeliantami a przedstawicielami Republiki Rzymskiej. W mojej piłkarskiej historii nie było jednak miejsca na wielu Włochów. Niektórzy mogą jednak skojarzyć ze mną osobę Salvatore Sirigu.
Jest jeden klub, który mi się bezpośrednio kojarzy, tylko on powstał później.
To co, za 4?
Ja za 4.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, ja strzelam za 5. Najwyżej się przewrócę tutaj, ale
Tomek leci wa bank. Dobrze, za 4, panowie.
Mhm.
Andrzeju, ty zapisałeś czy czekasz?
Nie, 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 nie.
Czekasz, dobra. Nigdy nie zdobyłem mistrzostwa mojego państwa. Najbliżej krajowego trofeum byłem w roku 2005, kiedy przegrałem finał krajowego pucharu z ekipą Verdi Blancos.
chyba trafiłem. Chyba trafiłem. A jeśli trafiłem, to nie oszukujmy się, był to strzał spektakularny.
To prawda, to prawda. To był taki strzał po żonglerce trzema różnymi kończynami, jeżeli...
Jeśli trafiłem. Znaczy ja myślę, że to był jakiś Ibra z Anglią, wiesz?
Trochę tak, no. To prawda. Tam jest...
Ale zobaczymy.
Ale jeżeli od kogoś miałem się
Ale to jest trudne.
spodziewać, tego spektakularnego strzału, to właśnie od siebie. To jest jakaś
Sirigu.
Dziękuję za podpowiedź.
darmowa...
To jest za 2 punkty, tak?
To jest darmowa podpowiedź.
Czy...
Darmowa podpowiedź dla was, panowie.
Mało Włochów, Sirigu.
Oj, się nie wyspałem dzisiaj, wam powiem.
Czy za 3? Powiem wam tak.
Ja chyba za 3.
Jak Andrzej usłyszy za 3, to wiem, że będzie wiedział. Jak Krzywy usłyszy za 3, to też moim zdaniem może wiedzieć.
No to jedziemy za 3.
To daj, lecimy.
W moich barwach grało kilku Polaków.
Tak.
Jednym z najbardziej rozpoznawalnych na ulicach mego miasta jest ten, który pracuje aktualnie w jednym z ekstraklasowych klubów.
No dobra, okej.
Tak.
Klubów, tak?
Andrzej zapisał.
Mhm.
O Boże!
Czy się nie wybrudziłem tym markerem?
A dlaczego wiedziałeś, że to mi podpowie?
A wiedziałem, no, że będziesz wiedział.
Tak?
Tylko pytanie, czy zapisałeś nazwisko Polaka, czy nazwę klubu?
Nazwę klubu.
To dobrze. Krzywy za 2? Powiem ci tak, za 2 jest taka gimnastyka korekcyjna w sektorze lingwistyki.
Człowieku, ty dobrze wiesz o tym, jak jestem dzisiaj niewyspany.
No to
I się znęcasz nade mną jeszcze.
zejdź stopień niżej, na 2. Na 2 punkty, bierz za 2 punkty.
No tak zrobię, tak zrobię, no.
Za 2. Dla Krzywego za 2. W Anglii szkoleniowiec ten, chodzi o tego Polaka, który pracuje aktualnie w Ekstraklasie, w Anglii szkoleniowiec ten odnalazłby się w Komisji do Spraw Rozwoju Miast.
<laughs> Tak myślałem, że pójdziesz w tym kierunku.
Mógłby odpowiadać za A, zresztą sami wiecie za co.
To dobre, ale to fajnie wymyśliłeś.
Tak.
Ten pan
Ja myślałem, że pójdziesz w troszeczkę innym kierunku, ale...
grał w tym klubie. Okej. Ale ja go nie...
Krzywy to jest oczywiste.
Jestem zaspany. <laughs> Nie, ale mam zaćmienie, serio.
To bierz za 1 i potem tam się w kącie walniesz i odeśpisz.
<laughs> Za jeden Krzywy?
No nie wiem, no. Uderzę w ten jeden klub.
To nie pokazujcie nazwy, a ja przeczytam za jeden.
Ale to jest chyba źle.
Pewnie będzie dotyczyło pewnych rozgrywek, które będą wkrótce finalizowane, tak?
A nie, a właśnie nie, bo tu jest nadal gimnastyka korekcyjna, słuchaj Tomku. Nie mam pojęcia, kim jest Sun, ale skoro od tylu lat mnie ma, musi lubić owady.
O Boże!
O matko jedyna!
O Jezu! Coraz grubszy jest ten kluboquiz.
Ale ty już pisałeś to, tak?
Tak, ale do mnie nic nie doszło, no.
Dobrze, dobrze, pokażcie odpowiedzi. Chodzi oczywiście o Osasuna.
Osasuna.
Tak.
Osasuna i Osasuna.
Ale ja się zafiksowałem na włoskim klubie.
A kim jest ten Sun Krzywy?
Nie mam pojęcia.
Ale ma od wielu lat, dobrych kilku lat ma Osę.
Jak było słuchaj, było o Sirigu, to dwa typy, czyli PSG i Osasuna, ale klub założony w 1920.
Tak.
Ja nie wiedziałem, że Sirigu był w Osasunie.
Brawo. Czyli tak.
Czyli 3, tak?
Andrzej za 3.
Ale on grał jeden sezon w Osasunie chyba, nie? Sirigu.
Tomek tak. Tomek za 5.
No.
Dobrze, czy za 4?
Który to był?
Za 5 czy za 4?
Za 5, za 5. Za 5.
Za 5 uderzyłeś?
Jakieś 17, 18? Coś takiego, nie?
Chyba, albo 16, 17, coś takiego.
No.
Czekaj, Salvatore Sirigu. Ale Ta urbanizacja ci nic nie dała?
Nie no, Urban, tak.
Ja myślałem, że pójdziesz w kierunku jakiejś Urban Legends, coś takiego.
A,
Nie, ja wiedziałem, że chodzi o
Urban Legend to też dobre.
chodziło mi to po głowie.
Urbana,
Wiesz co, Tomku, 2017 Osasuna, 18 występów.
No 7, tak.
ale ja się strasznie zafiksowałem na włoskim klubie, nie wiem dlaczego.
Krótko, tak.
A wiesz jeszcze nad czym myślałem, że będziesz...
Ale było niewielu
Nie wiem, może się na
No
Włochów w klubie.
przykład dzisiaj nie wyspałeś.
właśnie, no.
Ja myślałem, Tomku, jeszcze, że
Tak, i to bardzo, bardzo.
Ja myślę, że się wyspałeś.
pójdziesz w kierunku Sewilli, potem Sirigu jeszcze. Myślałem, że się nad Sewillą będziesz zastanawiał też.
No tak.
Bo on tam przez dwa występy był.
No, to każdy miewa takie momenty zaćmienia.
Ale ja w ogóle nie pamiętam Sirigu z Sewilli.
To jest...
No tak, no bo króciutki epizod. Dobrze, panowie. Ostatni przykład, który zadecyduje.
Ile macie punktów? Bo
Ja mam 8.
Krzywy 8, Andrzej ile?
11.
Wydaje mi się, że my jesteśmy na remis z Ćwiąkim.
ja mam 12.
A Tomek ma 12.
Ale to sobie podliczycie jeszcze, nie?
Ja mogłem coś źle pododawać, bo to było w
Ale wydaje mi się, że ja mam
No,
moim stylu w sumie.
12.
wyjdzie w praniu. Dobrze,
No.
Bo to determinuje moją taktykę.
słuchajcie, za 5 punktów.
A.
Za 5 punktów, ona właśnie, to prawda, to prawda. Dobrze, za 5 punktów pierwsza wskazówka w ostatnim przykładzie. Zostałem założony w 1923 roku w dużym państwie europejskim. Obecnie moje miasto zamieszkuje kilkanaście tysięcy osób, ale nieco ponad 20 kilometrów na zachód od moich granic znajduje się drugie największe pod względem ludności miasto w państwie i niegdysiejsza stolica.
O kurczę, czekaj, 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 czekaj.
Jeszcze raz poproszę.
Zostałem założony w 1923 roku w dużym państwie europejskim. Obecnie moje miasto zamieszkuje kilkanaście tysięcy osób, ale nieco ponad 20 kilometrów na zachód od moich granic znajduje się drugie największe pod względem ludności miasto w państwie i niegdysiejsza stolica. Możecie sobie mapkę narysować. Jeden punkt A, punkt B, małe miasto, duże miasto.
Ja właśnie tak robię. Małe, małe miasto, duże miasto, 20 kilometrów.
Ja mam pewien pomysł, ale w dużym kraju europejskim kilkanaście tysięcy osób teraz mieszka w tym mieście.
Tak. No niektórzy powiedzieliby, że tak miasteczko, niektórzy powiedzieliby, że miasto, niektórzy miasteczko.
Dobra.
Mam pewien typ, ale...
Za 4
Ja lecę za 5. Bo i
Krzywy leci za 5.
Uuu.
tak już, no muszę, jeżeli myślę o...
Ale to nie pokazuj, proszę.
Nie, że jeszcze nic nie mam. Proszę bardzo.
Ale ty już wpisujesz, tak?
Krzywy leci za 5. Krzywy leci za 5.
Tak, tak.
Powiem szczerze, że mnie zaskoczył. Zobaczymy, co tam naskrobał.
No dobra, ja proszę o następny.
Za 4.
Może.
Dobra, ja zapisałem.
Jestem ciekaw min Krzywego przy każdej kolejnej wskazówce. To mnie bardzo ciekawi.
To ja będę do końca pokerowy.
Obecnie w mojej drużynie gra piłkarz, który choć pierwsze piłkarskie lata spędzał w Łomży, przez długi okres związany był z bardzo utytułowanym klubem. Klubem, który zdobył 13 mistrzostw kraju.
Pierwsza lata
Łomża, to mi... Mhm.
Dobra. I tak chciałem za 5 strzelić, ale...
Okej.
Tak chciałem strzelić za 5, od razu mówię. Ale się wstrzymałem. Może źle odpowiedziałem.
Grał w Łomży?
Andrzej. Ten piłkarz, tak, grał w Łomży na początku swojej kariery, a później związany był przez bardzo długi okres z bardzo utytułowanym klubem. Klubem, który sięgnął po 13 mistrzostw kraju.
Czekaj, przez bardzo długi okres był związany. To ja się jeszcze jednak chyba wstrzymam.
Tak.
Czekaj.
Tomek się zastanawia, czy udzielić odpowiedzi, czy nie.
A to jest klub na obrzeżach tego miasta, tak?
No, tak wynika z tej pierwszej wskazówki, to prawda.
Mhm. No
Nie.
Andrzej, czekasz za 3, czy strzelasz?
dobra, to ja chyba...
Ja jeszcze sekundkę, sekundkę, sekundkę.
Tomek czeka, tak?
Jeszcze muszę się zastanowić.
Dobrze.
O nie. Nic nie mówię.
Kto grał w Łomży, ludzie?
Ja wiem, kto grał w Łomży.
Andrzej wie, tylko Andrzej się zastanawia nad klubem. To może za 3 w takim razie przeczytam.
Za 3, tak. No
Rafał
Tomku?
wpisałem, najwyżej będę ten, no.
Boguski grał w Łomży, ale to nie...
No właśnie to...
No.
Za 3, tak?
No.
No, znaczy ja zostawiam już ten strzał, ale zostawiam, ale...
O! Zostawiasz. No dobra. Andrzej czeka.
No.
Andrzej czeka, tak?
Łomża mi nie pasuje.
Czeka Andrzej. Czy zapisał? Bo ja nie wiem. Czy zapisał, czy czeka?
Nie, ja kasuję tę odpowiedź, wiesz?
Nie, no to ja...
Andrzej, już strzelasz, czy czekasz?
Poczekaj.
Za 3? Decyzja.
Za 3.
Znaczy, no to jest trochę ten, to w moim przypadku to jest bez sensu, tak? Bo tam jesteśmy mniej więcej na równi. Dobra.
Stawiał pierwsze kroki w Łomży. Ale
No wiesz, ale...
Dobra, wiesz co, ja zaryzykuję.
on gra w tym klubie.
Nie, kto nie
Ty już zapisałeś, tak?
Słuchaj, ten...
ryzykuje, ten nie pije szampana.
Zapisałeś.
Ale ten, który grał...
Dzisiaj rozmawialiśmy o tym Tonym Blumie,
Ten, który grał w
Tak.
pokerzyście.
Łomży, gra w tym klubie, tak?
Było.
Tak.
No ale skoro
Ale co, że on gra w tym klubie?
Proszę?
Andrzej zapisał, to ja też muszę, no.
Obecnie w mojej drużynie gra piłkarz, który choć pierwsze piłkarskie lata spędzał w Łomży, przez długi okres związany był z bardzo utytułowanym klubem.
Co to znaczy długi okres?
O, to jest enigmatyczna wskazówka.
Nie ostra bardzo, no.
To za 3?
Poczekaj, kurczę, bo się muszę zastanowić w takim razie.
No właśnie nie był, kurczę, ten piłkarz, o którym myślę, długo związany z tym.
Dobra, to ja czekam za 3 jednak.
Ja też czekam.
Za 3? <laughs> To Andrzej, proszę o zmazanie twojej odpowiedzi na tabliczce. I za 3.
Nie, no nie zmazuję tego już.
Od kilku lat gram na poziomie Fortuna pierwszej ligi.
No tak, mam to, dobrze miałem napisane, zostawiam to.
Wychodzi więc na to, że już dawno wyszedłem z piłkarskiego lasu.
No, no. Kurde, dobrze miałem zapisane od razu.
O Jezu.
Tomku, udzielasz odpowiedzi? To ja za 2 w takim razie przeczytam.
Tak.
Proszę nie pokazywać tabliczek.
Ale dobrze, że teraz.
Wspomnianym piłkarzem, który gra w mojej drużynie, jest Rafał Boguski.
Co ja zrobiłem?
I za 1 punkt Kampinoska, Białowieska i tak najlepsza jest Niepołomicka. Panowie?
A ty wpisałeś za 4, czy co?
Ja za 5.
Za 3. Ja za 3.
A ty za 5?
Tak.
Jaką odpowiedź ma Krzywy na tabliczce?
No tak, puszcza. Puszcza.
Hoffenheim.
Nie, żartujesz. <laughs> A tam jest jakieś duże miasto? Nieopodal?
Właśnie jakoś skojarzyłem, że
A
Wiedziałem, że to będzie jakieś Troyes,
może Bonn, coś w tym stylu.
Ale to...
ja Lons na początku miałem.
Hoffenheim. Lon, widziałem, że Lon spisujesz, tak.
Lons miałem na początku.
Widziałem, że Lon
Tylko
No to ja mogłem za
spisujesz.
że żaden, wiesz,
4, no.
Mogłeś za 4, mogłeś za
Ja za 4, ja wziąłem za 3.
żaden Polak mi nie pasował pod...
4.
W ogóle jedyny piłkarz, którego ja kojarzę z Łomży, to jest Rafał Boguski.
Nie. No ja też. I
<laughs> No i
No.
dlatego w tym kierunku poszedłem.
dostałeś ten klub właśnie, no.
Ale ja w ogóle, wiesz, cały czas szukałem Za granicą tego klubu.
No tak, no.
Nie wiem dlaczego, no.
Dobrze, czyli co? 3 punkty Tomek, 3 punkty Andrzej, 0 punktów Krzywy.
15. Czy jest jeszcze jakiś piłkarz z Łomży w ogóle?
<laughs> To
No, w Łomży jest klub, to tam jest paru piłkarzy
No to jakiś piłkarz
kilku by się
pewnie.
musiał być.
zebrało, kilku pewnie widzów z Łomży nas teraz ogląda.
Ale najbardziej znanym piłkarzem z Łomży to jest bez wątpienia właśnie Rafał Boguski.
Tak.
Napiszcie proszę w komentarzu piłkarzy z Łomży.
Oj, no dobrze, panowie. Nie wiem teraz, czy nie podejmuję się procedury liczenia. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten wynik ostateczny, będzie on widoczny na
Ale to...
Jeżeli dobrze
ekranie.
Boże.
panowie liczyli, to wygrał Tomek.
Albo Tomek, albo remis. Chyba tak, takie mam wrażenie.
Tak jakoś tak.
Ewentualnie może jeszcze...
Jedno jest pewne, dziewczyny lubią brąz, a ja z brązem kończę dzisiaj.
A ile masz, Ćwiąki, punktów?
Tak.
15.
<laughs> 15 punktów. No, Andrzej nabił teraz 3.
A Andrzej powinien mieć...
Nie, to ja mam chyba 14.
Na
Tak, tak mi się wydaje.
No.
Osasunie Andrzej miał chyba 3.
To podsumujecie już.
Tak, wydaje mi się, że tam punkt mi...
Tak. A ile miał za Millwall Andrzej?
4.
Tak,
4 punkty.
Tak.
3, 4, 3, teraz wleciał trzeci.
Chyba to tak, to punkt za Tomkiem.
Dobrze, okej.
Trzeba było brać tę puszczę za 4, ale ja nie znałem punktacji, widzisz, wtedy bym
Dlaczego ja... Jak przy tej
No.
poszedł.
Łomży, trzeba było od razu... Ja w ogóle szukam gdzieś jakichś klubów za granicą,
Poszedłbyś po bandzie, na ryzyku.
Panowie, dobra, dziękuję bardzo.
nie wiem.
Dziękuję.
Zastanawiam się, gdzie grają Polacy za granicą, a tu w ogóle...
Zostawiamy cię z tą myślą, Tomku.
Dziękuję wam bardzo, panowie, za uczestnictwo.
Dziękujemy.
Dziękuję oczywiście wszystkim oglądającym. Kłaniamy się, polecamy się. Do następnego.
Wszystkiego dobrego.